Jedną z ciekawych nowości w firmie Prologic na sezon 2013 jest magnetyczna podpórka pod wędkę. Jest ona bardzo ciekawie skonstruowana, oparta na systemie patentowym. W górnej jej częściach znajdują się dwa magnesy, które ułatwiają schodzenie się obu części. U dołu mamy nakrętkę kontrującą, która ułatwia montaż boot gripa do podpórki albo do statywu wędek. Tak specjalistyczna konstrukcja tej głowicy nie jest tylko wymysłem konstruktorów, ma to swoje charakterystyczne zastosowanie. Magnesy w górnej części dają nam stabilizację wędki w podpórce. Nie ma ona możliwości wydostania się do przodu. W momencie brania karpia często zdarza się zapomnieć otworzyć wolny bieg. Właśnie w takich sytuacjach wędka nie wysunie nam się z podpórki. Będzie idealnie zablokowana w tej części głowicy. Zdążymy wtedy dobiec do wędki i unieść ją w górę. Każde uniesienie wędziska w górę odblokowuje nam mechanizm chwytny. Podpórka Snatch Magnetic Rod Rest charakteryzuje się wykonaniem z najwyższej jakości materiałów. Mocny plastik, mocne magnesy w uchwytach, solidny mechanizm blokujący wędzisko, metalowa nakrętka kontrująca, wytrzymały gwint. To wszystko powoduje, że ten drobiazg posłuży każdemu karpiarzowi bardzo długo.